Zrobię coś, co powinienem zrobić już dawno temu. Od teraz będę służył jedynie Rzeszy. Oferuję siebie i swoje życie Rzeszy i przysięgam wieczną służbę Rzeszy. Co? Co tu się stało? Zasłużyłeś? Skocz, aby to wszystko naprawić. Okej. Co się dzieje? Skoczyłem i mówili, że to wszystko się naprawi. Gdzie ja jestem? W kosmosie? Gdzie jest Ziemia? Czy ja spadam? Gdzie ja jestem? Co tu się wydarzyło? Czyżby mnie okłamali? Boję się trochę. Coś nie zobaczę już nigdy swojej bazy, o nie. Mam nadzieję, że niedługo dotrę na ziemię, jeśli spadam. Może coś zobaczę? To chociaż to słońce. Coś na słońce się spalę zaraz, o nie. Co to jest? Czy to ziemia? Aaaa! Daj mi prągów, czy to są? O cholera! Szkielety. Tak, bijcie się, bijcie się. Tak, bijcie się wszyscy. Okej, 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 okej. Ile tu creeperów? Kolejny szkielet. Nie. Co się stało? O, creeper! Oh man. Muszę się schować. Zrobię dziurę w ziemi może, jeśli nic ze mną nie będzie biegło. Okej, okej. Ale czekam noc tutaj. Słyszę... Creeper? Ktoś go musiał wysadzić. Dalej noc jest. Ale już się księżyc zaczyna trochę chować. Zombiak. O nie! Cholera jasna! To był błąd wychodzić z tej dziury. Może pod wodą się schowam. Tutaj szkielety mi będą mogły nie trafić tak dobrze. O nie, tutaj jeszcze więcej szkieletów jest, nie. Zaraz chyba umrę. Okej, okej.
Od zombiaków tutaj będę bezpieczny raczej. Jakby to się zamuruje bardziej, że szkielety nie trafiły, okej. Drewno mam. Uff. Chociaż tyle. Coś jakieś sobie broń zrobię może, albo schron. Okej. Uff. Może mi się uda przeżyć to. Nie wiem, co się stało z moim światem poprzednim. Mam nadzieję, że jeszcze go odzyskam. Okej, okej. Okej, będę mógł się na razie bronić. Poszukam może węgla albo żelaza czy coś. Nic nie widać, muszę chyba gdzieś indziej poszukać. Kamienia mam trochę. Jest żelazo, ale nie mam węgla. Kurde. Teraz tylko węgiel muszę znaleźć jakoś. Może już się jasno robi? To się powoli rozjaśnia. Może się potwory spalą. Okej, okej. Muszę naprawić ziemię, co zniszczyłem. Okej. Jest tam pająk, może nie będę musiał z nim reagować. Creeper, oh man. Może jakąś jaskinię znajdę i tam wykopię węgla. O, strzela we mnie gość. Niefajna sprawa. O, creeper. Uf, nie wybuch. Gdzie ja w ogóle jestem? Jakaś łąka to jest. Dziecko zombiak. Uff, mam brakowało. Muszę zdobyć mięso. Jedzenie. Okej. Może świnie pozabijam. Pierwy. O nie, strzela we mnie. Mam bardzo mało życia. A masz jajkiem. Nie trafiłem nawet. Trafił gość kurę. Nie! Cholera.
Myślałem... Nie, o kurde, nie odwróciłem się w swoim świecie. Co ja teraz zrobię? Chyba nie ma już powrotu. Muszę jakoś tutaj się zamieszkać, póki jakoś nie uda mi się czegoś zrobić, żeby wrócić. Chyba tutaj podobny las, podobna łąka, może znajdę swoje rzeczy. O, to tutaj. Tutaj spadłem na ziemię. Akademia Pranków Cheetos. Moje rzeczy tutaj leżą, okej. Muszę zabić świniaka dla mięsa. Sium. Przydały mi się jakieś zbroje czy coś, narzędzie, może diaksy znaleźć. Okej. Ojcie mućki. Okej, jak tylko znajdę węgiel, sobie przepalę. No kurde no. Może tutaj na ścianach tego coś będzie? Jakiś węgiel? Nie widzę. Na pewno musi być jakaś gdzieś jaskinia z węglem. Tam coś jest. Nie wiem, czy tam będzie węgiel. O, za płytka woda, nie da się płynąć. Jest, jest węgiel! Nie zauważyłem go wcześniej. Okej. Zaraz sobie zrobimy żelazny kilof i miecz. Starczy nam. I może siekierę jeszcze. Okej. Aha, okej, może być. Węgiel chcę wstawić. Okej, niech się przepala.